Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Banan, a to jest C S G O Pot, czyli jackpoty i dzisiaj w ogóle, sorry, to tu jest ekran. Widzieliście moją szklankę, szklanka nadal leży, nie miałem czasu jej posprzątać, a my zaczynamy się do robienia hajsów. Um, napiszę jeszcze siemaneczko, czko, YouTube, żeby wszyscy wiedzieli, że nagrywam i zaczniemy sobie takim pierwszym becikiem. Mam telefon przygotowany, mam nadzieję, że nie zrobimy jakiejś wtopy i nie wiem, mam rozładowany. Jak wiecie, token Steam, na który czekałem, na który czekałem, żeby móc w ogóle sobie pograć, to mnie zablokował. I mam telefonik przygotowany i zaczynamy sobie e, ten, no grać. Nagrywam. Piszemy ziomkom, mam nadzieję, że wszystko jest pięknie. Jest nowy dysk ogólnie, wybaczcie za tam e, napisik taki Mirillis, tam będziecie mieli napis, bo nagrywam Mirillisem oczywiście. Em, to jest spowodowane tym, że nie mogę znaleźć mojego numeru serial, ser, ser, serial numberu, o, w ten sposób. No i wejdziemy sobie na rozgrzeweczkę jakoś tak, ym, no troszeczkę łagodniej, prawda, jakieś skrzynki możemy na tym jackpocie, na którym ja obecnie będę grał, na który Was zapraszam. Ym, jestem tutaj, jak widzicie, partnerem, więc współpracujemy z tym jackpotem i nie bójcie się, może w przyszłości coś wymyślimy też dla Was, więc zobaczcie, może się dziać jakiś giveaway, może, może jakiś konkursik, giveaway, no, no tak, nic nie, nic nie zdradzam. Um, ale tak wam mówię tylko, więc y, naprawdę polecam ten jackpot, tak szczerze, że mimo wszystko fajna robota, ładny design, mm, do tego no ogarnięta administracja, jeżeli nie dostaniecie skinów, zaraz ktoś z supportu wam pomoże i naprawdę zapraszam, ja tutaj gram osobiście, jeżeli by było coś nie tak, naprawdę, jeżeli ten jackpot by, nie wiem, się zmienił, bo wiem, że niektóre jackpoty lubią oszukiwać, um, jeżeli coś by było nie tak, od razu wam robię filmik, ale wątpię, wątpię, naprawdę fajny jackpocik powstał. Sielo wbija, Sielo wbija, ja sobie też wbiłem i, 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 i. Pozdro YouTube, witam w ogóle wszystkich na czacie bardzo serdecznie, witam, witam. Jeszcze nie wiem, jak wam będę to ciął, jeżeli nie będę miał za dużo do powiedzenia, jak będziemy czekać na jakieś bity i tak dalej, to wam to po prostu potnę. Mm, a jeśli nie, mm, jeśli będę miał trochę do pogadania sobie, to sobie po prostu będzie leciała gra, tak? Więc cóż, no koło się na razie szybko zakręciło, jakiś tu pokaźnik w sumie jeszcze nie ma. Mm, raczej przed chwilą było, przed chwilą ktoś wjechał za stówę, dwie kosy wrzucił, falchiony, no.
No, gdybym wtedy się nie ogarniał, gdybym się wtedy nie ogarniał, to, to może bym się pokusił, żeby coś tam mu wrzucić, no ale no niestety. Yy, ja sobie zrobię beta asekuracyjnego oczywiście, też wam polecam robić beta asekuracyjne, teraz wszyscy będziecie mi opierdzielać. Yy, dorzucę taki, o, coś takiego myślę. Takie w razie, w razie czego, takie siedemdziesiąt centów, jakby ktoś tutaj za dwójkę na przykład wjechał. Tak więc ja sobie takie coś w razie czego robię i ja sobie tak ogólnie tego jackpota tak mniej więcej wyczułem, że u mnie przynajmniej na dwudziestu sekundach, dwudziestu pięciu jeszcze łapie, więc takie trzydzieści sekund to jest taki bezpieczny mm, poziom, żeby jeszcze trochę dorzucić. Więc zobaczmy, co tu się będzie działo. No pierwszy becik, no co, do wygrania osiemdziesiąt siedem eurocentów. W sumie w puli mamy dwa czternaście eurosów, więc no skiny są. E, skiny już są, więc zobaczmy, co się tu się będzie działo. Ile mam procent w ogóle? Mam pięćdziesiąt osiem procent szans na to, że e, to zgarnę. I teraz tak, czy dorzucać, czy nie zabijać? Yy, jeden jeden S. No jak S to no, no, no Sielu, mój drogi moderatorze, no nie pisze się S, to ci... O, dobrze, że dorzuciłem. Znaczy nie wiem, czy dojdzie, nie wiem, czy dojdzie, bo troszeczkę się spóźniłem, ale powinno dojść. Mi się wydaje, że serwery dosyć szybko działają, więc jeszcze mnie dorzuci. Ja już to na pewno wysłałem. Yy, potwierdzanie z telefonu jest o wiele wygodniejsze. I doszedłem. I zobaczmy, no w sumie to tu już jest ciekawie. Tu już jest siedem pięćdziesiąt, to już są, tu już coś czuję. No nie jestem tu prawda nitrozyniak i uwaga, bo się kręci, kręci, ale mnie tam było i mnie tu nie ma wcale. Dobrze, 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 nic się nie dzieje, spokojnie, no. Nie udało się tym razem. Nie, nie udało się, no ale cóż, cóż zrobić, takie jest, takie są hazardy. Teraz tak, no wrzucę na początku mniej, bo tak akurat mi się tutaj ustawiło w tym ekwipunku, więc wrzucę trochę mniej na start. Troszeczkę mniej i zobaczymy. Teraz troszeczkę, troszeczkę inaczej zagramy, w sensie, że więcej dołożę, tak dla zabawy, żeby coś też coś się działo. E, oczywiście będę też więcej starał się dokładać, jeżeli większe będą pule. E, nie, nie jestem na tyle chamski, żeby, nie wiem, jakoś ludzi zabijać, że oni grają po pięćdziesiąt centów, a ja wrzucę trzy euro. No chyba że piszą S na czacie. To wtedy jestem. A tu Sielo mi napisał S jeden jeden. Takie S, że ani ja, ani ty nie wygrałeś. jeden jeden zrobiliśmy. Yy, dobra, potwierdziłem raczej, poleci, nie wiem ile dokładnie, bo ten inwentory coś tam daje, coś tam oblicza, ale tam nie jest zbyt dokładny. Yy, jedno jak jest ciepło przed tymi softboxami. Wybaczcie, że ostatnio nie było odcineczków. Nie wiem, nie wiem jak to się stało ogólnie.
Um, ale zapomniałem już, jak softboxy grzeją. Tutaj takie dwa wielkie, dwie wielkie, dwie wielkie lampy. No, no, oczywiście mam nadzieję, że zostawiłeś łapka szklance mojej biednej, która oddała życie za ten odcinek, oraz z-, napisałeś znicza w, ko-, w komentarzu, że napisałeś znicza i napisałeś coś miłego dla mnie, żeby mi nie było przykro po stracie mojej szklaneczki. Zrobiłeś to? To dobrze. To jeszcze w opisie masz link do tego pocika, więc jakby co, to ja tutaj na czacie dosyć często się udzielam, jak widzicie. Czasem sobie piszę, czasem sobie nie piszę. Halo, gdzie jest ten becik? Halo, gdzie jest ten becik? Przecież potwierdziłem ładnie. Jeszcze raz spróbujmy, może po prostu się zbadżyło. Też się tak zdarza, że się badży. Yy, chyba się, no dokładnie, zbadżyło się. No to jak się zbadżyło, to ja dam jeszcze raz. Jak widzicie, tu niby mam osiem centów, a to się powoli ładuje, niby by się doładowało, a nic się nie chce czekać. Tak, wysłałem tą ofertę. Czekam na moim telefonie. W sumie to jest o tyle niewygodne, że muszę się patrzeć wtedy w dół. No i tak się trochę dziwnie czuję. No i dziwnie wyglądam też na kamerze w sumie. To ja tak będę. O, tak będę akceptował. Tu macie mój telefon, to nie jest jakiś iPhone, żeby nie było. To jest Tipo. Najbardziej pancerny telefon w dziejach ludzkości. Zaraz po Nokii trzy trzy dziesięć. Po prostu. Co ja z nim robiłem, hopy, to wy, wy sobie nie wyobrażacie. Co ja z nim robiłem? Moi znajomi wiedzą. Tym, tym telefonem nie jeden piszczel koledze złamałem. Znaczy, no, może nie złamałem, ale go bolało. On dostał, powie, o chopo, chcesz sobie kopnąć telefon? On mówi, o to dawaj. To mu rzuciłem, on kopnął i, i telefon żyje, a noga kolegi umarła. Więc tak, tak to wyglądało. Uff. No dalej, chopoki, dalej, dalej, dalej. Come on. Come on. Wbijać na odcinek. Ha, ha, ha. No dalej, bo też bym chciał coś wygrać na odcinku. Szczerze, to trochę powygrywałem dzisiaj. E, grałem sobie. Tutaj grałem, grałem i tak zdarzyło mi się jakieś pięć euro nawet złapać, mi się raz zdarzyło. Mm, no to było osiem prawie, ale się nie udało. Ale widzieliście, byłem taki, taki pasek mnie był, taki pasek mnie był i nagle mnie nie było. No i, i co, no i, no i rybim pepperoni, nie? Eee, fajnie było, że wbili. Słuchajcie, robimy małe cięcie. Bo chcę po prostu, żeby te odcinki nie były jakieś długie na tym, że ja pierdzielę, bo wy przyszliście tu pooglądać, jak ja przegrywam albo wygrywam pieniądze, prawda? Więc cięcie. Kurde, no i wracamy, no i wracamy, ludziska. Kołem zakręcili, prawda? Kołem już się kręci koło. Eee, no, wrzucił pięćdziesiąt, no ale ja tu wiem, no ja wiem, że tutaj ktoś chętnie na pewno na mnie zapoluje, gdzie ja klikam w telefonie, tu się robi. Banan, myśl trochę, troszeczkę bardziej myśl. O, tutaj to i to wrzucimy, o jeny. Ojeju, co ja robię? Co ja robię tu? U, u. To wrzucimy, to wrzucimy, to wrzucimy, dobra. No to już troszeczkę tam podniesiemy w razie gdyby nas chcieli mm, wysnajpić, bo założę się, że taka osobka się um, gdzieś zabłąka na pewno. Gdzieś się tutaj zabłąka taka osobka. Ja sobie pociągnę fajkę oczywiście, no. Spokojnie, rzucę kiedyś. Dla was, progamerzy, już kiedyś rzucę.
A na razie sobie tak czasem będę popalał, więc no mam nadzieję, że wam to szczerze nie przeszkadza. Możecie mi napisać tak już szczerze, poważnie, czy, czy wam to trochę przeszkadza, to wtedy, no, nie wiem, na przykład wejdę do komory dymowej, e, przed odcinkiem, żebym miał absolutnie dosyć. Mm, no i wiecie, i będę nagrywał. W ogóle nie wiem, chyba takie trzy rundy, cztery rundy, zobaczymy ofensywnie, jak to będzie wyglądać. Ach, zaraz będzie, o, o, zgapiasz, zgapiasz, o, dobra, wrzucamy. A co? Boję się, że ktoś po prostu wejdzie, bo jest siedemnaście osób. Ktoś tu może zaraz do nas dobić, więc ja sobie dorzuciłem, chociaż e, to nie będzie aż takie fajne, jeśli ten tylko tamten ziomek będzie, bo wtedy mielibyśmy różne szanse. Ja dorzuciłem i chyba nikt nie dorzuci. No szkoda. A jeszcze on może ze mną wygrać, bo ma siedemnaście procent szans, nie takie rzeczy się zdarzały. Nie takie rzeczy się zdarzały, ale jestem tylko ja i proszę, pięćdziesiąt eurocentów, bogactwo! Matka, leć wszystko za drogę kupuj do sklepu, tak. Sorry. Myślałem, że snip... Nie, czekaj, snipę poleci. X małe D. Nie, nie X D, tylko ten. Kropki małe D. Dobra, więc ja sobie tak wrzucę teraz delikatnie. I znowu zrobimy cięcie, aż ktoś może się pokusi. Why not? Why not? O! A właśnie, bo ja wygrałem, bo ja muszę ofertę przyjąć. Zapomniałem. Na śmierć <laughs> zapomniałem o tym, że muszę przyjąć skiny, jak wygrałem. Co się dzieje? No. Daj mnie to. Daj mnie to, mój bociku kochany. No elegancio, no. Wróciły mnie moje te skiny i do tego skrzynki tego typa jeszcze, no. No cieszę się niezmiernie, <laughs> naprawdę. Mama już do Tesco poleciała, wszystko kupuje. Tak, słyszałem, jak z domu wyleciała, serio wam mówię. Naprawdę tak było. No jakiś dygl, no nie wiem, czy ja tego dygla miałem. Nie wiem. Skrzynków tyle, tak wiele. Dobra. Mm, no takie ofensywne. No znowu, nie wiem, ofensywne mi się trochę w głowę wkręciło. Uuu. Tu czuję podpucha. Tu leci podpucha, ale pobawimy się z kolegą. To jest Don Winko. Don, Don Winko, <laughs> faktycznie. Śmieszny nick. Don Winko przedtem nas opierdylił, więc ma tam do dyspozycji siedem eurasów. Albo więcej. Ale ja tu wlecę. Takim ofensywnym. O, jeszcze wam powiem tak, mam więcej. Możecie, tam jest w regulaminie, że możecie trzy razy składać ofertę. O tym wspominałem. I po minimum trzydzieści centów, nie? Tam maksymalnej oferty chyba nie ma jako pieniężnej. Więc wszystko jest fajnie. Dobra, zaraz zegar za moją sprawą ruszy.
Banan daj donata. <laughs> Ja pierdzielę. Pozdrawiam kolegów na czacie oczywiście wszystkich znowu. Zwłaszcza kolegi, <laughs> którym chcę donata. Nie dostaniesz. Kamerę ruszyłem, przepraszam was. Nie dostaniesz donata. Pieniądze. Widziałem, jak wcześniej grałeś i szalałeś. Ty, dziadu, mogłeś poczekać do odcinka, to może byś mnie opierdzielił. Halo. Halo, mój trade gdzie jest? No dalej, włącz się. No proszę. Dobra, to wejdziemy z grubej rury może w niego. Znaczy może nie tak, że z grubej rury, ale już się tak nie będziemy bawić, że ten, żeby ten pierwszy, żeby ten pierwszy wjazd był już trochę taki solidniejszy. No myślę, że coś takiego będzie miłe, tak na start, żeby chłopaka trochę też podpuścić. Ja dam, ja dam trochę więcej teraz. Teraz wrzucę dla was specjalnie, widzowie, wrzucę więcej i spróbujemy go po prostu opierdylić z tego, co on nam przedtem zabrał. E, a zabrał nam siedem pięćdziesiąt euro w sumie, no bo jakbym wygrał, to by, wiecie, to bym miał. A jak on wygrał, to nie ma, to nie mam, więc on mi zabrał. Więc zabrał mi siedem pięćdziesiąt. Tak się nie robi, naprawdę. No także trzy razy doszło się da. Nie, czekajcie, jak można po trzy euro chcecie wbić dziewięćdziesiąt? No nie, mało, mało rozumiem, no, jestem bananem. Dobra, wejszliśmy. Koło się zakręciło i powiem wam, no nie, niby to nie jest to, co przy większych stawkach, ale ja, ja to zawsze czuję te emocje. Ja to zawsze czuję te emocje, szkoda tylko, że to, tak, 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 tak patrzę właśnie w ten aparat i wyglądam maksymalnie dziwnie, ale, ale tak już robię, no, nie, no jestem, jestem taki, jaki jestem, prawda? A wy mnie oglądacie, nie wiem. <laughs> Dlaczego wy mnie oglądacie, ludziska? Co wy robicie? Subskrybujcie dalej, tak. Ja jestem szczęśliwy. Ja jestem szczęśliwy, że sobie mogę z moimi progamerami, prawda, porozmawiać, czasami popisać. To jest super, naprawdę progamerzy jesteście najlepszą grupą w internetach, bo jesteście moją grupą, a moja grupa, która mnie ogląda i to jesteś właśnie ty, jesteś jednym z tych najlepszych, co mnie oglądasz w tym momencie i jesteś najlepszy. Jesteś najlepszy, bo, bo, bo no bo jesteś, bo, bo mi piszesz czasem komentarz, a ja ci czasem odpiszę i jest fajnie. <laughs> Ja pierdzielę. O nie, co ja pierdzielę dzisiaj? Halo, proszę, dobra. Momencik. To teraz takie... Ja czuję tutaj wjazd na cztery. Więc ja też tutaj teraz się nie będę tam, wiecie, jakoś ograniczał. Tu mam coś za sześćdziesiąt, prawda? Tu mam za czterdzieści, trzydzieści siedem, osiemnaście, tu, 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 tu i tu. Dobra. No ja chyba mało rzuciłem i tak, ale spróbujemy. Okej. O kurna. No szybko. Cholera. Nie. Nie zdążę. Nie, po, nie przyszło mi nic do potwierdzenia. Nie. A miało być tak pięknie. Teraz mi doszło. No fantastycznie, że sekundę przed.
No lagi, ale może to zgarniemy, spokojnie, nie takie rzeczy się zdarzały. Skarpetki mi jakieś rozwaliły. No i znowu siedem pięćdziesiąt mi zabrał. O, dymek wjechał. Dymek wjechał. Dymek wjechał, to jest coś. To jest, to jest już coś, coś, coś. Oczywiście on tam mi coś tam zabrał niby, ale ja tego dymka, ja tego dymka to bym powiem, on wiem, że nie, to jest podpucha tak trochę, wiecie, ale ja tam mu wjadę troszeczkę. Yy, jakimiś takimi skinami tanimi też, prawda. Tak mu wjadę, bo on miał te dwie kosy i ja wiem, że on yy, wjedzie ostro. No i jeszcze napisał, oddam A W P. Ale wjadę ci w to, dymek, a, ale będę kumplem. Zobaczymy. No oczywiście znowu siedzę dziwnie, bo mam telefon, tak? To jest ostatni becik, bo kamera woła jeść. Niewykluczone, że kamera odmówi posłuszeństwa podczas tego nagrywania. Dobra, zobaczmy, czy to jest ten becik, bo mam drugi jeszcze becik, który muszę anulować. Tak, to jest ten becik. Zaproponuj tą wymianę. Yy, napiszę koledze, widzę te dwie kosy w puli. Ale ci wjadę. Ale ci wjadę, why not? Tak, staram się nie kopcić. Nie no, powiem wam szczerze, że teraz troszeczkę mam nadzieję, że ładnie jestem wycięty. Zobaczcie. Fiu, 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 fiu. Tak, będzie zaraz banan się nadpał przed odcinkiem. Rany Julek. Dobra, słuchajcie, ludziska. Z racji takiej, że to jest ostatni becik, ym, więc ja bym chciał wam też coś ciekawszego zrobić. Więc wrzucę coś tam jeszcze droższego. Tak, żeby faktycznie na koniec tego odcinka było. Może faktycznie wrzuci tą kosę, a jest możliwość taka, że nie wrzuci jej i będę miał dosyć dużą szansę na A W P-kę. Na A W P-kę będę miał szansę. A może nawet wrzuci kosy i je zgarnę. Nigdy nic nie wiadomo, pamiętajcie, szczęściu trzeba pomóc, a czasami trzeba przegrać, wszystko co się ma. Tak, też, też mi się tak zdarzało, nie powiem, że nie, bo moje historie hazardowe moi starsi widzowie wie-, znają. Proszę przyjść szybciej, dobrze. czterdzieści sekund. Na czterdzieści sekund klikuję, klikuję, nie wiem ile daję do góry, ale klikuję. Nie klikam, tylko klikuję. Klikuję teraz. Okej. No leć. No leć, draniu. Dobra, poleciało. No. Pokaż te kosy. X D.
Dobra, nie uwaga, bo zobaczcie, co się teraz stanie z Dymkiem. Dymek właśnie wchodzi. Ja wam mówię, on teraz klika jak najszybciej tu, po, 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 sru, sru, żeby zdążyć z tymi kosami. Ja pierdyle, ale co tu się odpierdzieliło? Przecież tu się jaja dzieją. Przecież tu się jaja dzieją. Może nie wejdzie, może nie zdąży. A miało być tak pięknie. Dobra, ostatni becik ludziska, czy to będzie nasz becik? Czy to będzie nasz becik? Jest! Kurwa jest! I fantastyczny koniec odcineczka. Elo, ludziska. Orypałem tego drania, który przed chwilą snajpił e, dolarówki, dolarówki. Po jednym dolarze ludzie wchodzili, mm, a on wszedł dwoma kosami, prawda, i powiedział: umrzyj, umrzyj na raka, jak zobaczysz to, co ci zrobiłem. Więc to by było na tyle. Mam nową A W P-kę, troszeczkę przegrałem, troszeczkę wygrałem, jesteśmy ogólnie na plus. E, być może w następnych odcinkach, być może w następnych odcineczkach rzucę wam jakiś tam bilans winów, losów i to by było na tyle, więc zapraszam was na C S G O Pota. Naprawdę fajna stronka, polecam serdecznie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie. Cześć!